Cześć, siemanko, witam was wszystkich w nowym odcinku po dość długiej przerwie, bo ponad dwumiesięcznej. Wracamy z powrotem do nagrywania i mam nadzieję, że docenicie mój wkład w rozwój kanału, ponieważ zainwestowałem troszkę w sprzęt, lepszy mikrofon, lepsza kamerka, dodatkowe oświetlenie, żebyście mogli lepiej mnie widzieć. I zapraszam was wszystkich do oglądania moich filmików. Postaram się, aby te filmy pojawiały się na kanale w miarę możliwości codziennie. Od kiedy to jeszcze nie wiem, bo aktualnie weszła nowa aktualizacja i ciężko mi jest na razie coś tutaj nagrać z powtórek. Ewentualnie będą to moje bitwy na żywo. A jeśli chcecie zobaczyć więcej mnie, to zapraszam na Twitcha, na streamy, które się będą odbywać każdy piątek, sobotę i niedzielę, mniej więcej po godzinie 18. I trwać będą do około 22, 23, w zależności jak się będzie gra rozwijać, bo wszyscy dobrze wiemy, jak to w naszej ulubionej grze jest. Raz jest dzień dobry, raz jest dzień słaby, aż po prostu się nie chce grać w tą grę. I nie przedłużając, zapraszam was wszystkich z powrotem na mój kanał. Zapraszam do lajkowania, subskrybowania przede wszystkim i komentowania moich filmików. Do zobaczenia wam wszystkim. Na razie, siemanko, cześć.